Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do was z paczuszką od sklepu GNL. Jestem mega, mega szczęśliwa i powiem wam szczerze, że nie pamiętam już dokładnie, co jest w środku, ale wiem, że jest tutaj jedna rzecz, którą będziecie mogli wygrać u mnie w konkursie na Instagramie. Także tutaj macie Instagrama. Dzisiaj jest dość nietypowa paczka, bo zobaczcie, jaka jest długa, taka nietypowa, nietypowy kształt. Także biorę swoje nożyce i otwieramy. Okej, rozcinamy, rozcinamy. O, okej, puściło. Oj, ale porządny karton. Okej, dobra. Mamy tutaj papier, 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 dużo papieru. Odrzucimy go sobie na bok. I zaczynamy zabawę. Tutaj w narożniku będziecie mieć podane ceny. Teraz nie będę szukać, bo za długo mi to zajmie. Ale dobra, pierwszą tutaj rzeczą, co mamy tutaj takie dodatki, to mamy, słuchajcie, uloteczki. Tutaj mamy akurat katalog. Sobie później przejrzę, co oferuje nowego Fair Play. Widzę, że bardzo ładne są tutaj bryczeski, zobaczcie, różowe. Kamizelki, mamy tutaj naprawdę wiele do wyboru. Na pewno nową kolekcję Fair Playa znajdziecie u GNL, także zapraszam. Nowe kolekcje Eskadrona czy Cavaliero też będą, także zobaczcie, co nowego jest w kolekcjach. Dalej tutaj mamy uloteczkę z Love Equestrian. Tak. Mamy tutaj różne czapraczki, no ale dobra, nie to jest daniem głównym w naszej dzisiejszej paczce. Także dobra, bierzemy pierwszą rzecz. <clears throat> Otwieramy i słuchajcie, stwierdziłam, że zrobię nową serię, gdzie testuję różne rzeczy polecane przez Was i na pierwszy ogień stwierdziłam, że wezmę takie masełko na wędzidło.
O, pachnie. Nie będę tutaj się za bardzo rozwodzić nad tym mydełkiem, czy tam masełkiem, nie mydełkiem. Opowiem więcej w osobnym odcinku na moim kanale, także musicie poczekać jeszcze i tam będziemy je testować i wydam swoją własną, niezależną opinię. Zobaczymy, jak będzie nam się sprawować. Ono nie było drogie, bo kosztowało tylko 13 zł, także poczekajcie na moją opinię, a później będziecie mogli pod filmem, tym, którym powstanie, o tym mydełku, masełku, no to będziecie mogli sami zaproponować, co kupić na następny taki film. Także na razie czekajcie, aż się pojawi tutaj recenzja z tego masełka. To jest takie zarąbiste, słuchajcie, tutaj opakowanie na smakołyki. Ono jest z Kebla, także fajnie i nie było chyba dość drogie. I tak się to prezentuje. Jest dość głęboki, zobaczcie, cała ręka mi wchodzi. Tutaj mamy takie przepięcie, znaczy przepięcie, taki bajer, że możecie sobie zasunąć w leginsy, czy to w bryczesy. Tutaj mamy ściągacz, że na przykład jak będziemy biegać, to żeby żadne, o, smakołyki nam nie wypadły, tutaj się nic nie wydostanie. No i co? I zobaczymy, jak się będzie nam sprawować. W sumie spoko, bo jak ktoś trenuje jakieś sztuczki z koniem, końmi, no to taka torba jest bardzo fajna do pracy, czy to z końmi, czy z psami, bo wydaje mi się, że na treningi psie też to może być całkiem fajną opcją. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Ja często tam gdzieś chwalę pokera, jak pracujemy z ziemi, także będzie to super dodatek taki i umilenie w naszej pracy. Dobrze, słuchajcie, kolejną rzeczą, co my tutaj mamy? A, to damy na koniec. To damy na koniec. Mamy, słuchajcie, rękawiczki GNL, proszę bardzo. Rękawiczki Love Equestrian są przepiękne. Ja w ogóle wszystko lubię w brązie. Wyglądają tak, tak, podejdę do Was. Zobaczcie, jakie mają przepiękne, świecące elementy w brązie, w takim jasnym brązie. One ogólnie są brązowe. <laughs> Jest to rozmiar S. Mam nadzieję, że będą pasować na moją rękę. Ja zawsze w sumie noszę rozmiary S, także mam nadzieję, że będzie ok. Jest ok. Zapięłam się. Bardzo wygodne, mięciutkie. Skórka tutaj jest taka przyjemna. Tutaj mamy takie <clears throat> wentylatory, wywietrzniki. Nie ślizgają się, także plus. Będą fajnie się trzymać w dłoni. Stwierdziłam, że muszę kupić nowe rękawiczki, bo w moich już po prostu są dziury na palcach i przytarte, także zobaczymy, jak się będą nam sprawować. Bardzo fajne, wygodne. Dziękuję. Na pewno będę używać.
Tutaj przydadzą się rękawiczki. Ja w ogóle nie mogę jeździć bez rękawiczek, bo zaraz mam jakieś obtarcia, także rękawiczki obowiązkowo. Dobrze, kolejną rzeczą, którą mamy tutaj zapakowaną, śmiesznie zapakowaną, zabezpieczoną i to jak bardzo, słuchajcie, jest bacik. Tak, już się pewnie domyślacie. O Jezu, jaki przepiękny, jaki milutki. On jest w takim, kurczę, ciężko określić, ale nie wiem, czy on jest czarny, czy taki wpadający w brązowy, ale jest przepiękny. Ma przepiękne wykończenie tutaj na rączce. Przybliżę Wam, zobaczycie, jak to wygląda. One ma takie tutaj, zobaczcie, takie brylanciki, nie wiem, jak to nazwać, ale są przepiękne. Także jest bacik. Musiałam wziąć sobie nowy, bo jeden zgubiłam, drugi po prostu, jeden i drugi zresztą już był na takim, wiecie, wykończeniu, końcówki mu odpadły, już ten plastik zaczął wystawać. On ma centymetrów, kurczę, nie pamiętam ile wzięłam, ale napiszę Wam tutaj na pewno. No jest prześliczny, super, rączka jest bardzo wygodna, także fajnie, fajnie, jest prześliczny, taki różowy, rose gold, super, dziękujemy bardzo. No to kolejna rzecz, to jest taki bandaż, samo jakby przylepny. One są fajne właśnie z tego względu, że jak opuchnie noga, trzeba liwanolem to na przykład robić takie okłady i żeby jakimś niezwykłym bandażem, to takie bandaże są spoko, czy po jakichś urazach, czy coś trzeba zabezpieczyć. Akurat poker nie ma żadnej kontuzji, także spokojnie. Wzięłam na wszelki wypadek. On kosztował 12 zł, więc to nie jest majątek, a naprawdę jest go tutaj dość sporo. No i zobaczymy, jak będzie przydatny, to na pewno go użyję. Na razie będzie czekał na, mam nadzieję, że nie swoją kolej, ale w razie czego będę miała. Także pozorny, zawsze ubezpieczony, czy jakoś tak. <laughs> Dobrze. Tutaj mamy już... A, jeszcze jedna, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Już chciałam powiedzieć, że ostatnia, ale to jest przedostatnia rzecz dla mnie. Łyżka do meszu za 11 zł, nie majątek, a stwierdziłam, że kupię. Już kiedyś brałam w GNL właśnie łyżkę. Także stwierdziłam, że wezmę kolejną, dlatego że w stajni ciągle się gubią te łyżki. I ciągle mi ktoś podbiera tamtą, także stwierdziłam, że kupię drugą. Jak będą dwie, no to wiecie, lepiej będzie można <laughs> znaleźć. Także jest łyżka do meszu. I ostatnia rzecz dla mnie, Boże, jakie piękne, to są wodze. Kiedyś miałam wodze, Takie właśnie plecione, bo zaraz Wam pokażę, jak one tutaj wyglądają. Przybliżę się do Was może. Tutaj są wodze i zobaczcie, one nie są jakieś parciane, czy ze stoperami, czy gumowe, czy jakieś takie, tylko one są plecione. Och. I z tego względu, że są one plecione, to mają bardzo wiele tych takich jakby stoperków. Ja kiedyś jeździłam na takich wodzach i bardzo przyjemnie mi się jeździło. Bardzo dobrze mi się sprawowały i zazwyczaj w sumie w stajni rekreacyjnej były takie wodze, ale naprawdę były mega wytrzymałe i bardzo dobrze mi się w nich jeździło. Tak więc stwierdziłam, że zamówię sobie takie wodze. Zobaczymy, jak będą się sprawdzać. One są naprawdę z grubej skóry. Także nie sądzę, żeby coś tutaj mnie zawiodło. Słuchajcie, i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz będzie dla Was do wygrania w konkursie od sklepu GNL. Konkurs będzie na moim Instagramie, także zapraszam. Będziecie mieć, słuchajcie, możliwość wygrania suplementu CBD od Horseline'a, od sklepu GNL. My mamy taki suplement, jeszcze go nie testowaliśmy, ale jestem bardzo ciekawa. Jest on wyciszający z kwiatostanu konopi i jeszcze wykazuje dobroczynne działanie na układ ruchu, układu pokarmowego w przypadku koni płochliwych czy młodych, kiedy wyjeżdżacie na zawody, także taki suplement na pewno będzie fajny do wygrania w moim konkursie. Dobrze, kochani, także to już by było wszystko, jeśli chodzi o tą paczuszkę od sklepu GNL. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Sklepowi GNL oczywiście dziękuję bardzo serdecznie za przysłanie i za możliwość testowania tych produktów. Na pewno Wam dam znać, jak się sprawują również na moim Instagramie. Pamiętajcie, że z tym mydełkiem, masełkiem, nie mydełkiem, co ja mam, będzie osobny film, osobny test. Zobaczymy, jak nam się będzie sprawować i czy naprawdę jest warty polecenia. Zobaczymy. Będę teraz testować jakieś różne dziwaczne rzeczy. Także no, wyczekujcie na ten film. Ja się z Wami żegnam, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Wpadajcie do sklepu GNL. Niestety nie mam dla Was kodu rabatowego, ale jestem pewna, że znajdziecie mega super promocje, bo GNL bardzo często robi takie promocje. Także wbijajcie. Ja się z Wami żegnam, buziaki, cześć i pa!